Siema, widzę, z tej strony Epicki Zenit i dzisiaj jestem z...
Ozim.
I testujemy takie dziwne z kosmosu.
Jakieś nowe Mountain Dew. Kurde, rel. Nie, pierdzielę, jestem kaleką.
To jest różowy kolor, czy co?
Jestem kaleką, ja nie umiem picia otworzyć. Dobra.
Dobra.
To jest fioletowy.
No właśnie. A racja.
Nie różowy. Dobra.
Dobra, 3, 4. Dziwny smak.
Nie, nie smakuje, takie. Ale nie serio.
A co to w ogóle jest za smak?
Kosmosowy, kurde. Peach Black. Peach, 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 peach.
Czyli?
Nie ogarniam angielskiego. Nie wiem. No.
Nie wiem, co to jest za smak, ale polecam. Kupiliśmy w Żabce.
Mhm.
Moja ocena ogólnie to takie 7,5 na 10.
A moja ocena to takie mocne.
No
Mocne 8 na 10.
i co?
No i co? No, dzięki za filmik. Nara. Pozdro. <laughs>